Dobra, rozpoczynamy kolejne zadanie, zadanie siódme przed nami, matura próbna C K E grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. I lecimy z tym. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od minus trzy i minus dwa wartość wyrażenia takiego jest równa wartości wyrażenia. Czyli należy to wyrażenie w pewien sposób skrócić, wymnożyć i tak dalej, aby powstało jakieś łatwiejsze tutaj wyrażenie. Informacja o tym, że dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od minus trzy i minus dwa, to po prostu oni musieli podać, wyznaczyli po prostu dziedzinę za nas, tak? Oni musieli to podać. Dobrze, a więc tak, przepisujemy zadanko, czyli lecimy z tym x plus trzy na x kwadrat plus cztery x plus cztery, tak? Razy x kwadrat plus dwa x na dwa x plus sześć. Super. Przede wszystkim popatrzmy sobie na to wszystko. Od razu na przykład widać, że tutaj na dole jest wzór skróconego mnożenia. A więc jaki to jest wzór? To jest wzór oczywiście na a plus b do kwadratu, to jest a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Skąd ja to widzę? Widzę tutaj sobie trzy takie liczby, tak? Ich sumę. I zauważam, że tutaj też również jest suma, tak? I teraz tak, spróbuję to po prostu złożyć we wzór. Po środku musi być plus. Gdy jest po środku plus tutaj, przy dwa a b, to to jest też plus. U nas tutaj po środku jest jakby dwa a b, czyli to jest plus i plus też przepisuję. I teraz zastanawiam się, jaka liczba o tutaj w wykropkowanym miejscu do kwadratu da mi x kwadrat. X. Tak, x do kwadratu da nam x kwadrat. Teraz w to wykropkowane miejsce zastanawiam się, jaka liczba do kwadratu da mi cztery. dwa. dwa do kwadratu da mi cztery. To jest tak bardzo popularny tutaj, popularne wyrażenie, popularny wzór z takimi samymi liczbami, że po prostu to, to, to się wie, tak? Jak dużo się zadań zrobiło. I teraz sprawdźmy, czy to jest prawda. Czyli byłoby tak, a do kwadratu, czyli x kwadrat, plus dwa a b, czyli dwa razy x razy dwa, plus b kwadrat, czyli dwa do kwadratu. X kwadrat plus, to naraz robimy, czyli dwa razy x razy dwa, cztery x i plus dwa do kwadratu, czyli cztery. No i się zgadza. Widać, jest to, to jest to dosłownie to samo tutaj na dole. Czyli lecimy tak, może tu zrobimy równa się i robimy tak, x plus trzy, a na dole piszemy x plus dwa i do kwadratu razy. Teraz tutaj na górze w liczniku widzimy, że tutaj można tak naprawdę wyciągnąć x przed nawias, bo popatrzmy, jest tu x kwadrat, a tu x. No to spróbujmy x, otwieramy nawias, x, bo x razy x to jest x kwadrat i teraz x razy ile to dwa x. No razy dwa, czyli plus dwa.
A tu na dole możemy też, jakbyśmy się uparli i fajnie by było to zrobić, to można wyciągnąć dwójkę przed nawias, czyli robimy dwa razy. I teraz dwa razy ile to dwa x? Razy x. Dwa razy ile to sześć? No trzy. Świetnie. I teraz przyglądamy się temu wszystkiemu, tak? I teraz tak, widać, że można skrócić, bo w, w mnożeniu, tak, ułamków zwykłych można skracać na skosy, czyli skrócimy x plus trzy, damy jedynkę tu i no to już tutaj również skracamy x plus trzy, czyli dajemy jedynkę. Teraz patrzymy dalej. Tu jest x plus dwa, tu też jest x plus dwa do kwadratu, czyli tak, to skracamy, dajemy jedynkę, a tu po prostu, skoro tu jest dwa razy takie coś, to my tu dwójkę tylko utniemy i zostanie jakby jeden raz, czyli tylko to, x plus dwa. I teraz mamy tak, jeden na x plus dwa razy x razy jeden, czyli po prostu x na dwa razy jeden, czyli dwa. Równa się i teraz góra z górą się mnoży, czyli jeden razy x to jest x, a na dole x plus dwa razy dwa, czyli x razy dwa, dwa x. dwa razy dwa, cztery. I zobaczmy, wychodzi nam x na dwa x plus cztery, czyli odpowiedź C. I w taki sposób trzeba było to wykonać to zadanie. Można by było teoretycznie to wszystko wymnażać przez siebie, ale tutaj nie gwarantuję, że łatwo było, byłoby skrócić. Pewnie byłoby trzeba wyciągać przed nawias, tak? Coś, jakoś, jakieś wyrażenie, bo to by, by teoretycznie dałoby się, ale to by było trzeba bardzo dużo skracać i dużo w ogóle się narobić tutaj, tak? Bo tu trzy rzeczy są, tu dwie rzeczy, każda z każdą, tak? Dużo roboty. A przy wyciąganiu przed nawias jest o wiele, wiele prościej. Dlatego mam nadzieję, że udało Ci się zrozumieć. Pamiętaj, matma to sigma.